Cześć, witajcie widzowie. Em, takiego mam skina na bedrocku dziwnego, ale to nie jest właściwie ważne, bo pewnie też zastanawiacie się, czemu właściwie jesteśmy na bedrocku. W sumie czemu ja jestem, ale to jest nieważne, ponieważ do bedrocka dodali taką funkcję, a mianowicie jaskinie i klify, co sprawia, że nasze światy są już konwertowalne ne, em, z po prostu z, są po prostu konwertowalne z... Po prostu można je skonwertować do tej wersji nowszej, w której wiadomo, będzie pod bedrockiem, nowy generator i tak dalej. Więc jestem ciekaw, jak to działa. No i czas, żeby zaprezentował wam nasze ten. Nasze ten. Nie zastanawiajcie się, czemu rzeka jest pełna aksolotlów. To już nie wiem. Chciałem mieć niebieskiego aksolotla, ale... I spełniłem je wszystkie w tej rzece, ale nie udało mi się zdobyć. Więc zastąpiłem go jakoś tańszy. Potem się dowiecie, czemu chciałem mieć w ogóle aksolotla. Ale mamy tutaj ten. Ogólnie wszystko się... Ale mamy tutaj wszystko ten. Stwierdziłem, że postawię naszą grę, nasz Minecraft, ten system tutaj w dość trudnej sytuacji, ponieważ wasz pierwsze to tutaj mam, tu, ponieważ tutaj na przykład mamy dziurę do bedrocka, która przyda się w sumie na coś innego, ale jest dziura. Tutaj mamy most, który jest po, przy, przy rzece, więc to może też być już pro, trochę problematyczne dla gry. Tutaj mamy ten, drogę, taki domek, który nie jest nigdzie. Zobaczymy, czy on się utrzyma, jak inne rzeczy się nie utrzymają. I tu jest coś bardziej na wzniesieniu, bo wtedy, bo wtedy, bo w Minecrafcie nowym gra będzie ogólnie tak bardziej trójwymiarowa, będzie bardziej taka, mniej, tereny będą mniej płaskie i bardziej trochę górzyste. Więc stwierdziłem, że postawię również budynek jakiś na ten, na wzniesieniu. W tym przypadku jest to magazyn z ziemniakami, oczywiście. No i tutaj mamy też dróżkę do ten, do elektrowni, która pobiera energię z piorunów. Co prawda w prawdziwym świecie nie mamy jeszcze tak mocnego akumulatora, który byłby w stanie się oprzeć przeć, em, napięciu i te wytwarzanym przez, e, przez piorun, ale to jest Minecraft, więc tutaj takich skomplikowa-, tu, tutaj o takich skomplikowanych rzeczach nie myślimy. To w tej budowli chodzi głównie o to, że jest wysoka, znaczy to akurat nie jest ważne. Ważne jest to, że ona jest tak naprawdę na dwóch biomach, bo tu są plainsy, a tu już jest e, ten, e, ten las czarny, czarnego, czarnodębowy.
A to jeszcze nawet nie wszystko, ponieważ mamy tutaj też em, byty, czyli wiadomo, zwierzęta. Mamy tutaj kota, w innym miejscu mamy akwarium z naszymi aksolotlami, jak widzicie. Oraz mamy też byty takie bardziej przy... Gdzie jest wagonik? Mamy też tutaj roller coaster, który, do którego powinienem wsiąść, jeśli chcę, żeby to działało. Zatrzymaj się! Nie! Nie jedź tam! Więc mamy też roller coaster. Jest tutaj byt w postaci wagoniku, czyli taki pojazd. I jest też byt w postaci łódki, czyli też pojazd. Oraz właśnie ten most, więc jestem też bardzo ciekaw, czy to będzie w stanie, jak, jak ten. Ogólnie to wszystko chciałem zbudować na szybko, ale, ale mimo iż w sumie Bedrock ma taki chyba trochę słabszy, nie wiem czy ten sam, ale raczej nie, taki gorszy silnik, to jednak się trochę rozbudowałem. Wykorzystałem nowe bloki, bo byłem na starych wersjach, więc ja grałem trochę, więc wykorzystałem te nowe bloki, bo jeszcze się nim nie nacieszy. No oczywiście, co nie. Okej, koniec deszczu już jest. Ale jak widzicie, mamy tutaj ten... E, ten. Dosyć sporo nawet rzeczy. I no, nie wiem, czy ten system wygenerowany przez Mojanga, którego jest to dopiero pierwsza wersja i zupełnie jest to beta, więc nie, nie wiem, więc zobaczymy, no. Na jak bardzo ten, jak, na jaki procencie Mojang zda test. Więc teraz tutaj, no to zaraz tutaj ten, już wrócę w zmienionej wersji wersji oraz przedstawię wam porównanie, więc wiecie, muszę tutaj trochę rzeczy przygotować. I proszę bardzo, co my tu mamy? Hmm. Fascynujące, bo za dużo to się nie zmieniło. Musicie, znaczy, dobra, no trochę się zmieniło, ale musicie wiedzieć, że ja tak naprawdę nie widziałem jeszcze porównań i nie wiem. Tak naprawdę moje starania były trochę chyba, trochę chyba bez sensu budowałem tą wioskę, bo w niej no nic się nie zmieniło, no wszystkie zwierzęta są, mają imienia, imiona, i jest wagonik, oczywiście łódki, aksolotle też są, a dziura, ale spójrzmy na przykład na dziurę.
Mamy tutaj bedrocka, ale coś tu jest zgliczowane, bo tutaj nie powinien być bedrock, tylko deepstone. Czyli coś zepsuliśmy. Tutaj wiadomo, mamy minusowe kratki, ale jest ich sześćdziesiąt pięć, tak. Ale no kurde, coś chyba się zepsuło, ponieważ nie wiem. Może trzeba było nie robić tej dziury w bedrocku? No zdecydowanie nie. Aha. Coś tu jest nie tak, no. Zepsu... Nie wiem, czy to powinien być deep... Ech, bedrock zamiast deep slate'a. Chyba nie. No ale... No nie. Coś tu się spapało zdecydowanie z tym. W sumie myślałem też, że to się podwyższy, ale się nie podwyższyło. Chyba. W sumie nie widziałem serio tego porównania. Więc tak naprawdę za bardzo to nie wiem, jakie są różnice. Ale mogę wam zrobić jeszcze inny filmik. Ty, co jest grane? Sieczanki nie... Sieczanki trochę psują. Tak naprawdę teraz jest więcej wody. Jakoś, nie wiem. Strasznie dużo jest tej wody teraz. Ale czy nowe cave and cliffy są? Ge Game mode. Zobaczmy, czy mamy ten. Hmm. Ech, spectator. Na tym trybie nie ma spectatora. A to bez sensu. Może chociaż działa sztuczka. Tak zwana. Dobra. Pokażę wam teraz. Zobaczmy, czy ten, podziemia są nowe. To też warto zaznaczyć. Gdzie jest to? Gdzie jest? E, Okej. Gdzie jest? Gdzie to jest? No co jest? Nie mogę znaleźć moich tych. Ej, czego ja właściwie szukałem? A, komposta, dobra, to już mam. I teraz potrzebujemy jeszcze tego. Tego. Małego smroda. No i teraz musimy zrobić sztuczkę, bo chcę zobaczyć, czy są nowe jaskinie.
Nie no, to jest... Oczywiście, no, ten silnik jest tak w ogóle niepodobny do Javy. A to, a że to aż dziwi. Więc to jest wioska, ale to nie jest nasze zainteresowanie, ponieważ, no cóż, no. Teraz właściwie to jest wyspa. Pełnoprawna nawet dosyć. Co ciekawe, no, nasza tutaj miejscówka zamieniła się w pełnoprawną wyspę. Wcześniej tak zdecydowanie nie było. A rzeka jest po... Nie, rzeka się nie pogubiła akurat. Nie wpłynęło to również na to szkło, które w sumie tak umieściłem, żeby ta rzeka bardziej bekowo wyglądała z tymi aksolotlami. Ale w sumie nic by nie dało chyba. Bo one są w stanie przeskoczyć to. No nowe moby, nasze aksolotle są całkiem inteligentne, <laughs> chociaż mają jedną wadę. Próbują lecieć w ściany. No ale jak widzicie, no jest różnica, a w budowlach różnicy nie ma, czyli najwyraźniej to działa. Trochę, chociaż trochę. No, bo mi się jedna rzecz zepsuła przecież. Mogłem również spojrzeć pod ziemię. Jezus Maja. Bardzo szybko lecę. O nie. Słyszycie to? Tutaj. Ja. Ej, to tak działa tutaj? Nie. Jak? To, do, to lepiej. Nie, dobra, prawie też tak jest, czy nie? Okej, ale w podziemiach za dużo nie znalazłem. Za dużo podziemi też nie znalazłem, ale... No to nie wiem. To teraz nieważne, ponieważ no... Jest dobrze, jest to dobrze. Wszystko tutaj zadziałało i ten. I teraz czas na porównania. A nie. Nie wiem, kiedy miało być porównania. Chyba teraz. Dobra, więc to już by było na tyle. Zostaw łapkę w górę oraz zasubskrybuj, żeby nie pominąć najnowszych filmów.